Dzisiaj Wam pokażę karmy mojego chomiczka, bo ja mam chomiczka, nie chcę Wam go pokazywać, bo niestety ma słabsze oko, to jest no, chory. Ale pokażę Wam mniej więcej mojego karmy. Mojego chomika mam dwie karmy, bo teraz on jadł tą. Zawsze mu się ona sprawdzała, jej się sprawdzało i to była mega dobra karma na początkujących chomika, dość dużego chomika, już dorosłego, bo ta karma jest duża ogólnie. I ona jest dobra, jak po prostu chomik jest już dobrze. Nie jest taki, że wiecie, że jest malusi, bo na malusie chomik też zaraz sobie pogadamy. A to jest właśnie, jak widzicie na obrazku. To jest normalnie duży chomik. Ja też mam dużego chomika, który to jest, ale ze względu na jego chorobę już tego nie je. Teraz mu tą wymieniłam. Chciałam on jej bardzo dalej będzie używać, no chyba, że już niestety nie przeżyje. Trzymajmy kciuki w komentarzach, że przeżyje nasz chomiczek. On już jest stary w sumie, stara, już nie wiem, tak? I to jest, i ona jest dość stara. Tak jak ją mam, bo mogę ją pokazać. Czekajcie, przybliżę wam. Tak ona tam wygląda. Nie będę ja wam pokazywać jej oczu, bo to właśnie oczy coś ma. Tam ten filmik będzie nawet nie trwać minutę, a jednak jak widać trwa nawet już 2 minuty. No prawie już 2 minuty. I tak, ta karma, jeśli chodzi o skład, to jak możecie zobaczyć, też ona jest, nie jest taka, no, taka duża, tylko ona jest taka maciupka. On co wgasić w karmę. A, wpisać. I tak właśnie wygląda ta karma. Ona ma 1200 gram. Ta karma, zaraz będę spróbuję znaleźć, ile ona ma. A. Waga netto 300 gram. Nie wiem, czy ta karma jest kupiona z netto, ale mam nadzieję, że nie. Nie, netto nie ma produktów dla chomików chyba, nie? Nie wiem. A ta karma ma. Tutaj możecie sobie zobaczyć, że ja serio nie kłamię. I ta karma tutaj pisze. Tutaj w ogóle coś piszecie, ale możecie sobie dotrzymać. Powoli. Dobra. Powoli to sobie możecie przeczytać.
Pewnie też nie zdążycie przeczytać, no nieważne. I tutaj jeszcze proszę zobaczyć. To jest napisane serio, waga netto 300 gram. Nie wiem, co znaczy w ogóle waga netto 300 gram, ale wiem, że jest to bynajmniej warzywna karma. Nie warzywna może, ale nie ma tyle jakichś składów chemicznych, jak niektóre karmy mają. No, taki na zamek tutaj się otwierają. I niektóre karmy bardziej to trzeba uważać, jak dajecie taką karmę chomikowi, bo w sensie inne karmy chomikowi, bo niektóre na przykład mogą mieć jakiś skład sztuczny dla waszego chomika. Na przykład dla królików też są takie, chyba są. Bo jestem znawcą chomików, nie jestem też znawcą za bardzo chomiczków, ale coś tam się o nich czasami dowiem. Czasami je znam, tylko polecam wam patrzeć na takie właśnie składy. Zanim ją kupicie w ogóle, to patrzcie na składy, ile mam gram, czy to wam się opłaca, jak na przykład jest droga, a na przykład tyle, ile ja mam 300 gram, to mi to wystarczyło na jakieś, nie wiem, rok cały? Mamy jeszcze bardzo długo tę karmę, a ona jeszcze ma tutaj tyle. Tyle ma, to całe jest wypełnione karmą, no i dużo nam ubyło. Te karmy nie są całkowicie do końca wypełniane. Tej karmy na pewno w ogóle nie używaliśmy prawie. A wtedy póki nie kupiliśmy nowej karmy, to dopiero tylko tyle nam się użyło. A tutaj wszystko jest wypełnione karmą. To ma słonecznika, tutaj możecie zobaczyć jakieś inne. Tutaj one jest, to jest też dla dużych chomików. Nie wiem, czy dla dżungarskich też, bo ja mam chomika dżungarskiego. Jakbym jeszcze nie mówiła, to mam chomika dżungarskiego. I tutaj jest mega duży ten skład. Na przykład tyle jest tu rzeczy, nie chcę tego tutaj... Bym mogła to dla was powiedzieć, ale po prostu nie mam na razie jakiejś takiej wielkiej ochoty na to. Możecie sobie tutaj to przeczytać. Chyba mega dobrze to zbliżę. Białko surowe, crude protein. Nie wiem, co tu pisze, ale tu chyba też pisze białko. Przepraszam, nie widać palca tak. To jest jeszcze inne.
Włókno surowe. Wtedy nawet nie wiem, czy ja to przeczytam. Oleje. Oleje i tłuszcze surowe. Oleje i tłuszcze surowe tutaj bierzemy. Chciałam się mega zbliżyć do tego czegoś, żeby to zobaczyć. No bo tu jest napisane dla was oleje i tłuszcze surowe. I to można powiedzieć, jak się mega zbliżę. Jak ja na przykład. Jeszcze minimum 3,9%. Ta karma jest pod warunkiem dobra, że jest mega malusia. Jest duża. Ma 1200 gram. Oj, przepraszam. Nie zbliżam na dobra. Jest mega malutka. Jest mega jest duża. I jest mega na jakieś inne rzeczy. I tutaj jeszcze jest to. Ten składek. O. I ten składek. Tutaj, co mamy tutaj jeszcze? Poczekajcie, muszę to idealnie odwrócić. Jak mogłam, to odwróciłam. Tak to wygląda. To jest E 1200 gram i E 2,65 LB. Napiszcie, to znaczy LB. A nie, tak przecież nie będzie. Nie smutno, powiem wam. Bo pewnie będą wyłączone te komentarze, bo będą wyłączone po prostu. No i tak wyglądają moje dwie karmy. Jeszcze może spróbuję wam jakoś przewieźć mojego chomika. Jak nie usuną filmik.